Że wojny będą krótkie, brutalne, ale prowadzone ze względu na techniczne zaawansowanie sprzętu przez siły ochotnicze, bo szkolenie związane z obsługą tego sprzętu będzie wymagało znacznie większego czasu niż normalne szkolenie rekrutów, a w związku z tym te armie zawodowe będą armiami wystarczającymi. To przez długi czas funkcjonowało, tylko to się zmieniło wraz z wojną na Ukrainie. No dzisiaj wojna na Ukrainie to jest wojna masowa, angażująca wielkie, wielkie siły, również w sensie wielkości populacji zaangażowanej w walkę. Wojny, pamiętajmy, toczą państwa, a nie tylko siły zbrojne. Atakuje się różne obszary, starając się osłabić państwo i wymusić w ten sposób załamanie się zdolności do, do oporu. No a jeżeli mówimy o tym, że wojnę toczą państwa i jeżeli mówimy o tym, że mamy do czynienia z wojną na, na wyczerpanie, to armia zawodowa już po prostu nie wystarcza, jest zbyt mała. Jest też siłą rzeczy armią wyczerpującą się w tym sensie, że trzeba myśleć o stratach. No nie ma wojny, w której nie ponoszone są straty i przez stronę atakującą, i przez stronę broniącą się. Te straty zawsze mają miejsce, w związku z tym jeśli mamy małą armię, a nie mamy rezerw, a taka jest dzisiaj sytuacja w Polsce, przeszkolonych rezerw oczywiście, no to ryzykujemy tym, że broniąc się po kilkunastu tygodniach czy po kilku miesiącach, no nasze zdolności do obrony ze względu na straty będą już coraz bardziej słabły. To też uzasadnia konieczność rozbudowy, rozbudowy rezerwy i szkolenia, szkolenia obywateli. Więc wszystkie te elementy i, i charakter współczesnej wojny, i z faktu, że wojny toczą państwa, i z faktu, że wojna przybiera znowu charakter starcia masowego, długotrwałego, na wyniszczenie, wynika to, że musimy zacząć inaczej myśleć o przyszłej wojnie. Ta stara filozofia już w sposób oczywisty nie jest wystarczającą. Ona to nie znaczy, że trzeba rewolucyjnie odejść od tego modelu, bo armie zawodowe będą odgrywały istotną rolę, ale trzeba uzupełnić ten model większym zaangażowaniem obywateli. I obywatele muszą to zrozumieć, bo jeżeli oni tego nie zrozumieją, <coughs> przepraszam, no to to, o co pan zapytał, czyli ta rozmowa, ta presja na, na świat polityki, na wieżę, no albo w ogóle nie będzie wywierana, albo będzie po prostu nieskuteczna. Tylko to nie zmienia sytuacji. Znaczy, Ja apeluję o taką, nazwijmy to, politykę reasekuracji społecznej. Znaczy we własnym interesie obywatele Rzeczpospolitej powinni zacząć mówić o tych sprawach i wywierać presję, dlatego że asekurują się w ten sposób na wypadek zaistnienia negatywnych scenariuszy. A te negatywne scenariusze są tego rodzaju, że jeżeli wojna wybuchnie, czego nie można dzisiaj wykluczyć, to wejdziemy do niej w sposób nie będąc przygotowanymi. No ale obywatele Rzeczpospolitej, tak jak obywatele wszystkich innych państw, mają tu swobodę wyboru, to znaczy możemy się nie przygotowywać do wojny, możemy wierzyć, że wojna nie wybuchnie, możemy mitologizować artykuł piąty i myśleć, że Amerykanie tutaj przyjadą i będą nas bronić, będą ginąć za, nie wiem, Białystok, czy Łomżę, czy, czy, czy Hrubieszów, a możemy zacząć jak poważne państwo i dorośli ludzie no, myśleć o tym, co my możemy zrobić, ażeby poprawić naszą sytuację. Ale gwarancji nie mamy, że to się zmieni.
Jasne.